Energía, muchas visiones para que vean, curación de, de muchas del cuerpo,
Dzień dobry, ja do pani Ani.
para que tú sientas esa fuerza,
Jakiej Ani?
Proszę?
recibir la energía de las plantas.
Jakiej Ani?
A jaka tu pracuje? Na drzwiach było napisane pani Ania.
Estar más tranquilo, más feliz en tu trabajo,
Właśnie jest.
en tu viaje, donde estás, donde estás que viajas para estar
Dzień dobry.
Słucham pana.
para estar siempre feliz,
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham pana.
Poznaje mnie pani.
Tak.
Uśmiechnęła się pani, dobra. Pani Aniu, chciałem akta obejrzeć z panią.
Pójdę do pana Andrzeja, on się tym zajmuje.
Byłem, pan Andrzej ucieka.
Ja nie mam akt.
A pan Andrzej mówi do pani, to ja tak nie będę chodził po piętrach.
Ma pan akta? To pan, akta są u pana Andrzeja.
Ja wiem, ale pan Andrzej mi ostatnio ucieka i wszystko do kierowniczki, do kierowniczki, do kierowniczki, to ja do kierowniczki. To poprosimy pana Andrzeja, żeby zniósł i tutaj możemy się rozmawiać, bo tu pani chłodno jest.
Proszę się udać do pana Andrzeja.
Byłem.
To proszę próbować dalej.
Bez prób. Ja robię bez prób. U was się próbuje, tak? Pani Aniu, pani jest bardzo zainteresowana mną, tak?
Mogę pana prosić o opuszczenie tego pokoju?
No ale ja do pani w interesie.
Proszę tak. Pójdziemy do pana Andrzeja.
Do Andrzej idziemy? Dobra.
Tak, proszę poczekać w sekretariacie.
Ale pani Aniu, miło, miło to zróbmy. Zróbmy to miło.
Yy, proszę poczekać w sekretariacie, ja poproszę pana.
Nie, ja nie będę czekał z panią. Nie, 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 nie.
No to bardzo dobrze.
Ale nie ma zamykania, ale nie ma zamykania.
Proszę wyjść, proszę wyjść.
Co to pani robi?
Proszę wyjść, bo wezmę policję.
Ale proszę wezwać, to proszę wezwać policję.
Proszę, no to proszę wejść.
Nie, ja biuro jest otwarte.
Marta, y, proszę wezwać policję, bo pan y, Stępniak nie chce opuścić mojego pomieszczenia.
Znaczy ja wszedłem normalnie, dlaczego?
No to wychodzi pan ze mną, czy nie?
Ale jaki jest powód, czy mogę wiedzieć?
Wychodzi pan ze mną, do pana Andrzeja idziemy, tak?
<clears throat> No to ale, no ja wychodzę, tylko pani chciała zamknąć.
No to dobrze, to proszę wyjść.
Pani dzwoni na pewno na policję? Jest pani pewna? Bo ma pani współudział.
Proszę wyjść. Tutaj tak nie mówić do mnie.
Bo ma, bo ma pani współudział wtedy.
Proszę wyjść. Proszę wyjść.
Idziemy teraz prosto do pan...
E, proszę wyjść.
Ja się pytam, co będziemy dalej robić?
Proszę wyjść.
Ja wiem, wyjdziemy razem. Czy pójdziemy teraz do pana Andrzeja?
Mhm. Proszę wyjść.
To jest pani Ania, przedstawiła mi się jako pani Monika.
Proszę wyjść.
A do pana Andrzeja idziemy. Czy, czy idziemy do pana...
Proszę wyjść.
Ale nie pchać mnie, proszę.
Ale pro, jak pan nie rozumie, proszę wyjść.
Ja rozumiem, tylko się pytam, co będziemy robić, bo ja do pani...
Dobrze.
Ja do pani przyszedłem.
Nie, pan przyszedł pooglądać akta. Akta są pana Andrzeja.
Do pani.
Proszę wyjść.
Do pani. A może mi się pani przedstawić tak profesjonalnie?
Proszę opuścić ten pokój. Proszę opuścić ten pokój.
Jak się pani przedstawi, bo ja nie wiem, czy tutaj, tutaj co tu się dzieje, szaleństwo panuje. Prze- przedstawi mi się pani?
Rozumie pan, co do pana mówię?
Ale przedstawi mi się pani, bo ja nie wiem, czy dobrze powiedziałem.
To pan zostaje tu, tak?
Co?
Zostaje pan tu?
No idę, ale ja, ja, ja do pani.
A zostaje pan tu?
Proszę mi puścić te drzwi.
Proszę.
To proszę.
A co będziemy robić? Ale, a, ale co będziemy robić?
Ja zamykam drzwi.
Ale, a, a jak ma małą chorą...
Ale ja zamykam drzwi. Ale ja chcę wyjść z pokoju.
Ale gdybym miał chorą nogę, to co?
Chce pan wyjść, czy pan tu zostaje?
Trzynasty dzisiaj jest, nie róbmy sobie tego.
Chce pan wyjść, czy pan tu zostaje?
Ja idę, chcę akta.
No to do Andrzeja pana. Proszę.
Razem idziemy?
Proszę wyjść.
Razem pójdziemy? Ale pójdziemy razem?
Dobra, przepraszam, chcę zamknąć drzwi.
Się pytam się, czy pój...
Chcę zamknąć drzwi.
Dobra, ale czy pójdziemy razem?
Chcę zamknąć drzwi.
Pójdziemy razem?
Chcę zamknąć drzwi.
Dobra, idziemy razem. Dobra, chodźmy razem. Jak mi pani ucieknie do sekretariatu, pani Aniu, to, to nie chciałbym, żeby ten był tutaj. Dobra?
Do widzenia.
E, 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 e.
Daniel, mogę cię prosić, bo ten pan się pcha na mnie.
Ale nie róbmy tego, nie róbmy tego. Ja do urzędu chciałem, ale ja do urzędu. Ja do urzędu. Nie ma, ale co jest? Nie ma tak, nie ma tak, no co jest? No co jest? No, no niech pan patrzy.
Ale co pan robi? Co pan robi, pytam.
Wchodzę do urzędu.
Czy atakował tą, pan, pan tą panią przed sekundą? Mi się wydawało.
Pani mnie.
Zaraz dzwonimy na policję.
O, pan zadzwoni. Pani Aniu, proszę mi otworzyć urząd. Bardzo proszę. Ej, będę oskarżony, słuchajcie, przez tego pana. Proszę mnie, tak, tak, tak. Będzie pan oczywiście świadczył, tak. Dzisiaj trzynasty jest. Pani Aniu, szanowni państwo, proszę mnie wpuścić do urzędu. Pani Aniu, proszę mnie wpuścić. To jest paranoja i ucieczka, ja wam mówiłem. Pani Aniu, Pani Aniu, grzecznie proszę. Pani Aniu, popatrzcie się, nie mogę sobie popchnąć, bo tam czekają. Pan, pan teraz zastawił, patrzcie się, pan tu zastawił. Widzicie? Pan zastawił. Proszę mnie wpuścić. Proszę mnie wpuścić. Tam było słychać zamknięcie się drzwi z tamtej strony. Nie wiem, czy, czy, czy to było słyszalne. Słuchajcie, i... Proszę mnie wpuścić. A może pan się przedstawić? Szanowny panie. Szanowny panie, bo tutaj są dziwne rzeczy. Nie wiem, otwarty jest urząd może? To jest, patrzcie się, jeszcze raz wam pokażę. To jest, proszę państwa, Urząd Publiczny, Zarząd Drugi Mostów. I ja tu gwarantuję, że ten pan będzie stał chyba do końca swojej pracy, wiecie, bo ja tu mam nogę. No nie? Patrzcie się, nie mogę wejść. Patrzcie się. Czy może mnie pan wpuścić? Halo, może mnie pan wpuścić? Szanowny panie. Dobra, ja tutaj nie będę stał, bo to nie ma sensu, wiecie? Patrzcie się, patrzcie się. O, widzicie, teraz zobaczcie się. Teraz, o, widzicie, nie da się, widzicie? Odpuściłem, a nic nie widać.
Słychać było przekręcenie klucza? Przecież to jest kryminał. Słuchajcie, zamknięcie się przede mną w urzędzie to jest kryminał. Dosłownie kryminał. Popatrzcie się, sprawdzę, widzicie? Już są zamknięte, popatrzcie się. No nie, widać, że zamknięte. A teraz wracamy tutaj, popatrzcie się. No i cóż.